Fundacja Niezależny Zespół Badawczy oraz Audioteka.pl przedstawiają Florian Czarnyszewicz, Nadberezyńcy. Powieść w 3 tomach osnuta na tle prawdziwych wydarzeń. Czyta Andrzej Hausner. Miłym ziomkom z nad Berezyny, trwającym w wierności ojczyźnie. Ten opis krzywd doznanych od władz i pobratymców, opis triumfów i bolesnych rozczarowań, co nas spotkały w okresie zmagań o umiłowane nasze. Poświęcam i pozdrawiam was, gdziekolwiek jesteście. Autor. Rozdział 1. Rogi. W głuszy bezkresnych zaberezyńskich lasów, w otoku dwóch rzeczułek, Hutor Włók 3, połowę stanowią łąki, które biegną brzegami ich dziesięcinną szerokością, przez całą długość klinowatej polany. Od lasu łęgowe, bydlęce, od pola murożne, owcze i końskie. Na zachodzie w rogu, gdzie rzeczułki łączą się w jedno koryto, szerokość łąki prawie potrójna. Na murożnej tam części stoją rzędem w dziesięciozagonowym odstępie 3 potężne dęby. Pień każdego z nich na wysokości 2-3 sążni, opasany kwadratowym pomostem nabijanym z dołu gęsto dużymi gwoździami. Patrząc z dołu, owe pomosty miały podobieństwo staroświeckich drewnianych bron, jedno że były szczelne i 4 razy szersze. Miejscowi ludzie nazywają je podkurami. Powyżej pomostów stały parami jedne na drugimi na sękach ule. Pod środkowym podkurem stał brodaty, siwy starzec. Ubrany był po zaściankowemu powszednio, obcisłą szlachecką czapkę, w kramną czarną marynarkę, w samodziałkowe kraciaste spodnie i w duże z szerokimi pomarszczonymi cholewami buty. W jednej ręce miał wiosło, w drugiej torbę z rybą. Obok stał chuderlawy chłopak, lat 9. Ten był w wynoszonej maciejówce, w zgrzebnej bieliźnie i boso. Jedną ręką wspierał się po ułańsku w bok, drugą trzymał pionowo równy, leszczynowy, 3 razy dłuższy od siebie kij z zaostrzonym i okutym błyszczącą blaszką końcem. Było ciche, słoneczne, piękne czerwcowe popołudnie. Cień od lasu już wydłużył się na stajnie z hakiem. Dziaduńko, mówił chłopak, spoglądając ciekawie w górę na podkur. Mikita powiadał, że te zęby u podkuru żelazne, prawda to?
Drewniane są, odrzekł starzec krótko, wpatrując się uważnie w stronę lasu przeciw słońca. Drewniane? Toż je niedźwiedź pokruszyć może. Nie pokruszy, dębowe są, mocne. Dębowe? Dziaduńka, Mikita powiadał, że niedźwiedź taki duży jak koń siwy, a łapy takie jak sito. Prawda to? Nieprawda. Nie ma większych niedźwiedzi od zeszłorocznych cieląt. Jeno, że grubsze i kudłate jak owieczki. Kudłate? Dziaduńko, a ja z tym, wskazał na trzymany przez siebie kij, wcale nie boję się niedźwiedziów. Taki duży chłopiec, ażeby się bał? Odrzekł, wpatrując w stronę lasu coraz uważniej. Co dziaduńko tam patrzy i patrzy? Może już idą mużyki? Nie, leśnik Wasilewski ku nam idzie. Obrócił się ku chłopcu i obrzuciwszy oczyma na strój, rzucił surowo. Jak u ciebie spodnie służą? Wstydnik, żywo mi opraw się. Chłopak zarumienił się wstydem i śmignął za pień. Po chwili wrócił uporządkowany. Stanął obok dziadka ze swym kijem, jak przedtem, i obserwował ciekawie zbliżającego się gościa. Był to człowiek pod 40, rosły, tęgi, zwięzły, o rumianej jak burak twarzy i rudawej, krótkiej brodzie. Na głowie miał wypłowiałą maciejówkę, na sobie krótką, burą świtkę, szare, wełniane, samodziałowe spodnie, na nogach łapcie. Na piersiach krzyżowały mu się dwa szerokie rzemienie, jeden od strzelby, lufa której wystawała zza pleców, drugi od przylegającej do lewego biodra myśliwskiej z koziej skóry torby. Do rzemienia od torby przypięta była naprzeciw serca żółta, szerokości dłoni blacha, z wyrytym w języku ruskim napisem Lesnoj Stroż. Gdy tylko z lasu wyszedłeś, już cię poznałem, ozwał się pierwszy starzec, gdy leśnik zbliżył się o kilka kroków. Znaczy się, nigdy bogatym nie będę, odrzekł na poły żartem, na poły z wiarą w taki przesąd. Niechżeż będzie pochwalony Jezus Chrystus, pozdrowił, zdejmując czapkę. Pochylił się do ręki starca i cmoknął w nią głośno. Na wieki wieków, odrzekł starzec i pocałował leśnika w potylicę. Z kolei leśnik podał swą dłoń do ucałowania chłopcu. Pogłaskał go po głowie, potem zapytał. Jakżeż ty, chłopcze, hodujesz się? Ot, akras i gościńca ci żadnego nie mam. A cóż to za kij trzymasz? Pewnie takie oście sobie na ryby wystrugał. To nie oście, zaprzeczył tonem urazy. To sztych. Sztych? Co za sztych? Sztych z murzykami wojować. Z murzykami wojować? Co, panie Bałaszewicz? Zwrócił się do starca. Może znowu nicianie z napaścią? Tak, wsią całą zbierają się jutro przybyć, niby to za zniewagę gromadzkiego pastucha, którego onegdaj synowa, zganiając z łączki z bydłem, poturbowała porządnie.
Wsią całą mają napaść? A toż kryminalstwo, bandyctwo, bunt. A może to tylko dla postrachu słuch taki puszczają? Tacy ludzie z nitów nam donieśli, co nie kłamią. Oj tak. No, ale chwała Bogu, że chociaż znaleźli się dobrzy ludzie, co wam donieśli i macie czas przygotować się, by pouczyć gadów, jak nieproszonym za cudzy płot łazić. Powołaliście uradnika zapewno. Nie, swoją familią bronić się będziem, jak i zawsze. Toż was całą wsią zniszczyć mogą całkiem. Albo co, nie dopuść Boże zabić jeszcze którego. Cóż wy sobie myślicie? Zniszczą to zniszczą, zabiją którego to zabiją, ale uradnika prosić ni ja, ni moje syny nie chcemy. Sami będziemy bronić. Nie chcecie prosić. No to czemu wtedy chociaż nas nie zawołali? Możemy my wszystkie leśniki z obieszczykiem zebrać się, można też z zaścianku z 10 sprytniejszych chłopców wziąć i gromadą, jak już znacie naprzód, że mają przychodzić, zasiąść za mostkiem w lesie i łupnąć, ażeby dziesiątemu gady zakazali. Onoż zechciawszy, to można ludzi zebrać i odłupić, ale co z tego? Dziś ich gromadą nałupimy, a oni jutro obrócą się i znowu napadną. Zawszeż ludzi na obronę trzymać nie będziem. Jeszcze wtedy wściekłe spalić mogą. No nie tak? Wy ich tylko rozzuchwalicie. Ja wam mówię, że nałupiwszy dobrze, nie pójdą więcej. A jakżeż dzieci swawolnych uczą? Bałaszewicz potrząsał głową przecząco i westchnął ciężko. Wiesz, panie Wasilewski, tak nam już ta gryzanina z tymi ludźmi nadołajała, że strach. My już mówili z synami. Daj tylko Boże kontraktu dożyć, a więcej już nie chcemy. Swojego własności będziemy szukać i w ludniejszym gdzieś miejscu. To wszystko jeszcze się przekręci, przeminie i dalej tu żyć będziecie. Tyle lat już takiego hutoru nie warto rzucać. No, a cóż tu u was więcej słychać? Jakżeż zdrowie wasze? Dziękuję za pamięć. Ruszam się od póki co po trochu. No, to i dobrze. Wam, panie Bałaszewicz, teraz tylko żyć i pieśni śpiewać. Takiej gospodarki docharowali się, takich mądrych pochowali synów, och. Obrócił się ku chłopcu. Już taki wnuk, taki już wojaka, a jakże uczy się? Czyta już, Bojko? Na własne uszy słyszał swego czasu, jak chłopiec czyta, ale zagadnął o naukę po to, aby mieć sposobność pochwalić się własnym synem. Dobrze się uczy, odrzekł Bałaszewicz. Toż słyszałeś, jak czyta. I mój już czyta, chwalić Bogu. Mówisz, że czyta. A toż pamiętam, gdyby był u nas zimą na młódce, nie umiał ani B, ani C. Tak, zimą ani litery nie umiał, a teraz czyta ot, co rzepę gryzie. Skądże tak nagle? Któż go wyuczył?
Od czasu Kazik Karolowy wnuk ze smolarni pokazuje, a resztę sam przez siebie. Znajdzie jakiś papierek drukowany, ta i rozbiera, czyta, uczy się. Tak mu zechciało wyuczyć się, że nawet przez sen o to mówi. Jeżeli tak bardzo chce, to go uczcie. Jeszcze czas, chłopiec nie stary. Łatwo powiedzieć, uczcie, ale gdzie, jak, za co? Niech zimą do Kazika chodzi, toż niedaleko. A może ten już więcej nie będzie uczyć? Uczyć to on będzie, ale niezaściankowych boi się przyjmować, aby uradnik nie rozpędził. Pomówcie o tym ze swym obwieszczykiem, może co... Co tam obwieszczyk? Przerwał. Ja myślę samego dziedzica prosić. Kiedy przyjdzie zimą na polowanie, a z niedźwiedziem pójdzie dobrze, to mu pokłonię się nisko, pocałuję w rękę i będę prosić o radę i pomoc. Będę prosić. Prosić można, język od tego nie odwali się, zaakceptował Bałaszewicz. No ale my tu z tobą dudu, dudu, spojrzał na słońce, które już poczynało włazić w szczerbę wierzchu lasu, a czas biegnie. Muszę jeszcze dziś z synami się naradzić i przygotować do jutrzejszej rozprawki. Pójdziemy, Staszku, kiwnął głową na wnuka. Proszę do was, Wasilewskich, na goście. Chodź z nami na hutor. A toż i czas na gościowanie się? Dziękuję, pobiegnę. Wcześnie czy późno, dziś muszę w Jamach i w Chrapaczowie być. Może zbiorę trochę ludzi wam na pomoc na jutro. Rozwitali się, jak zwykle całowaniem starszym rąk i rozeszli. Wasilewski w przeciwną stronę lasu, a ci ku polu i drożyną pomiędzy krasujące żyto, na hutor. Starzec zapadł w głęboką zadumę. Pochlebne uwagi leśnika o gospodarce i synach obudziły wspomnienie o wszystkich trudach, jakie poniósł, nim tej gospodarki się docharował i pohodował dzieci. Jak nić rozwiana z kłębka przesuwały mu się przez myśl kolejno obrazy własnego życia, aż od roku 1875, odkąd tu, w puszcze, na miejsce teraźniejszych rogów z naddnieprzańskich okolic przybył. Liczył wtedy lat 37. Dzieci miał drobnych, jak bobu. Starsze bliźniaki liczyły dopiero po 11 lat. Jan, syn starszy, był oto taki jak teraz Staszek, potomek już jego. Marcin pochynał był zęby gubić. Władek z Bronikiem chodzili jeszcze bez portek. Hańka, co już 5 lat zamężna, leżała w pieluchach. Dwóch ostatnich dziewcząt, które teraz przejrzewającymi pannami, wtedy jeszcze ani na świecie nie było.
Pól w tych stronach wtedy jeszcze było bardzo mało. Lasy głuche, dziewicze, jakie nieraz pokrywały kilkadziesiątwiorstowe obszary, nie przyniosły oprócz łowów żadnych prawie korzyści i właściciele ich starali się wszelkimi siłami zamieniać na uprawne, podchodowe pole. Namawiali i prosili nawet, aby zakładali sobie w ich lasach osiedla, pozwalając wybierać, oprócz mateczników, gdzie tylko się podoba i obiecując nie pobierać w przeciągu 5 lat żadnej od nowych osiedleńców arendy. Bałaszkiewicz wczesną jesienią, jako zaraz po żniwach, przewędrował kilkadziesiąt wiorst lasem i upodobał sobie tu pomiędzy rzeczułkami, że to będzie gdzie, mówił, rybkę na postny dzień ułowić, a babie łatwo bieliznę i pieluchy w płynącej wodzie wypłukać. Pola nie było ani tyle, by chatę postawić, ani płachty rozesłać. Puszcza wszędzie stała głucha i dziewicza, jak teraz dokoła. Najbliższym polem i osiedlem ludzkim była ta sama wieś Nity, odległa o 5 wiorst. Mieszkańcy jej, obrane przez Bałaszewicza międzyrzecze, w które czasem zapuszczali się po orzech lub łyka, nazywali rogami. Obrał miejsce, zwalił pokotem pagórek lasu dziesięciny dwie, pobudował szałasy dla siebie i chudoby, przetrzebił trel od odległej o 3 wiorsty drogi i na przedwiośniu przewiózł się z całą rodziną i dobytkiem. Zaczęły się czasy trudów ciężkich i biedy. Póki spożywali przywiezione ze sobą ziarno, było pół biedy. Potem głód nastał. Zrazu nie umiał na nowinie gospodarzyć i nie wiodło się strasznie. Posadził na sadzy kartofle z nawozem. Wybujały, poszły wnać. Chreczka tak samo. Słomą porosła, wyżej pępa człowiekowi, ziarna, żeby nasiona wróciły. Jęczmień posiał nieszczęśliwie, pod długi deszcz, wymógł, nie obszedł. Miał łatę, jak na 4 chaty pięknego owsa. To przyszła nocą ciemną rodzina niedźwiedzi, pożarła, powichrzyła, połamała. Na proso była jeszcze cała nadzieja, które udało się na dziwo, wysokie, łodygi jak kije od grabi, kiścią człowieka by zabił, gdyby tak uderzył po głowie. Cieszyli się, czekali, aby dojrzało należycie. Tymczasem po 3-dniowym wietrznym deszczu zobaczyli, że próżna słoma stała. Osypało się na ziemię co do ziarenka. Krowa jedna wiosną zalała się w bagnie, drugiej ryś wymie wyżarł i też zdechła. Zimą podkopały się w chlew wilki i udusiły maciorę.
Przyszła wiosna, więc, jak to mówią, ani cebuli, ani ją wyrzucić w co. A kobieta tymczasem, jak to zwykle, w biedę. Rodziła dalej dzieci, jedno po drugim. Bałaszewicz z rozpaczy włosy sobie na głowie targał. Nicianie, zaglądając niekiedy przez ciekawość do rogów, wyśmiewali i straszyli. Lachu, lachu, mówili, gdzie twój rozum? Gdzie twoja głowa była w taką głusz, takie czarnolesie leść? Czyż ty lepszego miejsca na świecie nie mógł znaleźć? Uciekaj zawczasu, bo zginiesz ze wszystkimi swymi bachorami. Sam już mocno żałował swego nierozważnego przedsięwzięcia, ale już uciekać za późno było. Bo z czym by brał się teraz nowej gdzieś arendy? Jakby pokazał się wśród ludzi z czeredą półnagich, wymizerowanych dzieci? Zacisnął zęby i ostał. Postanowił walczyć do upadłego. Pojechał do szwagra, wyprosił nasion. Zasiał, co miał pola i dalej ciąć z dziećmi puszczę. Drugi plon był lepszy i dał im na cały rok prawie chleba. Jesienią dziewczęta uzbierały w lesie 12 pudów orzechów na sprzedaż. Zimą sam zabrał się do wyrabiania cebrów i wiader, a chłopcy wprawili się brać w sidła tchórze i lisy i polować z siekierą na gronostaje. Wiosną spieniężyli wszystko i oddali na chów bydła. Zabierali się do puszczy coraz śmielej i praktyczniej. Aż do trzyletniego dziecka pracowali wszyscy, jak mrówki zawzięcie i drużnie, tnąc, karczując, zbierając gałęzie, paląc, kopcąc się w dymie, paprając w sadzy. Polana rozszerzała się, rosła, chleba i dobytku wszelakiego Bałaszewiczom z każdym rokiem przybywało. Po 5 latach zajrzał w rogi dziedzic, pochwalił za pracowitość i wyznaczył arendę. Zrazu mało, 10 rubli tylko. Potem jednak z każdym rokiem po 3, po 5, po 10 rubli podwyższał. Po 19 latach, obawiając się, by nie zaprocesowali o przedawnienie, chciał już wysiedlić. Jednak Bałaszewicz uprosił. Poklął się na honor, na przodków i podpisał też, że ani on, ani synowie jego nigdy rogów na własność nie będą żądali. Więc ostawił. Z nim tylko tak wyjątkowo łagodnie postąpili, że to poręczył ten dziedzic, u którego przedtem ziemię dzierżawił. Od innych dzierżawców nie przyjął ani słowa, ani podpisu. Wysiedlił przemocą z policją, a na ich miejsce nowych przyjął. Teraz Rogi były najzamożniejszym hutorem w okolicy. Wam teraz tylko żyć i pieśni śpiewać, przypomniały się Bałaszewiczowi słowa leśnika sprzed chwili. A czemuż by nie śpiewać, gdyby nie te swawolne nity? Oto krasuje łan dziesięcin 12, bujnego jak oczerety i gęstego jak szczotka żyta.
Tam dalej drugie takie pole szumi zbożem jarowym. Wkoło, jak stepy bujne, wartościowe łąki. W lesie pasie się 45 sztuk ich bydła. Na poparze tyleż świń i 2 razy tyle owiec. Mają 3 pary koni do pługa i jedną stajenną do przejazdu. W szczelniku 25 starych rojów. Budynki drewniane, ale wygodne, opatrzone. Jakoż znaleźli się na pagórku, więc aż przystawał, rozglądając się dokoła z lubością. Serce dumą wezbrało, że to on gospodarzy tą mlekiem i miodem płynącą polaną i że on z rodzonymi synami ją wyharował.